Nigdy się nie nauczycie. Ale ci skatowali. Ej, słyszysz mnie! Żyjesz? Nie dobijaj. Nie mam takiego zamiaru. Coś ty za jeden. Słyszałem jakieś wrzaski z dołu. Już wszystko w porządku. Pomożesz mi? Jak się nazywasz? Rico. Rico Meiersdorf. Co tutaj robisz? <noise> A jak myślisz? Siedzę sobie. Dobra, już nie cwaniakuję. Złapali mnie, bo sądzili, że jestem szpiclem Bedlama. A jesteś? Tak jakby. Więc czego się tak jakby dowiedziałeś? Skurwiel skumał się z Eredańczykami, nie rozumiem dokładnie o co chodzi, ale trzyma z nimi i tyle. Nic więcej nie wiem. Uważaj na siebie. Ach, dzięki. Muszę zniknąć dopóki się to wszystko nie skończy. Powiem Bedlamowi, że mi pomogłeś. Zgłoś się do niego, na pewno cię wynagrodzi. Ciekawe czy Dick wie o tym, że Junior dogadał się z Eredańczykami. Otwierać! Zachowuj się przybłędą. Tu Nowigrad, nie twoja wichura. Na kogo polujesz, białebinko? Musisz lepiej dobierać sobie ludzi. Riko dał się podejść jak małe dziecko. Tak, przyznał się do wszystkiego. Kazałem mu wyjechać z miasta. Powiedział, że cię wynagrodzę, prawda? Tak powiedział. Wiesz. Masz jakiś problem? No, no, Geralt z Rivi we własnej osobie. Jestem Geralt z Rivi, wiedź mi, co ty robisz? Zabijam potwory. <zysk>